Dziękuję bardzo. Znowu jesteśmy razem. Jest nas dużo, jak przed rokiem, 4 czerwca. Pozdrawiam w imieniu mojego gliwickiego, opolskiego i wszystkich klubów Gazety Polskiej. Pozdrawiam koła Radio Maryja Solidarnych 2010, tym razem głównych organizatorów. Pozdrawiam pana Jana z Zabrza, współorganizatora obu marszy. Pozdrawiam wszystkich uczestników, wszystkich gorącego serca patriotów. Pozdrawiamy naszego ojca dyrektora Tadeusza Rydzyka, naszego, bo często ojca słuchamy. Środowiska klubów Gazety Polskiej i słuchaczy Radia Maryja często się przenikają. Jesteśmy razem i nie damy się podzielić. Rok temu podpisałam z panem Tadeuszem Kaznowskim przyjętą aplauzem na tym rynku przez ponad 20 tysięcy obywateli Rzeczpospolitej petycję do przewodniczącego Krajowej Rady pana Jana Dworaka. I co? Milczy, nie odpowiada. Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji jest arogancka. Z marszu w obronie telewizji Trwam w Kędzierzynie-Koźlu, zorganizowanego przez koła Radia Maryja i kluby Gazety Polskiej, wysłaliśmy petycję do pana prezydenta Bronisława Komorowskiego. I co? I nic. Urząd Prezydencki wrzucił ją do kosza, czy też mały Kędzierzyn-Koźle pan prezydent wszystkich Polaków całkowicie ignoruje? Wielki Królewski Kraków oraz 2,5 miliona protestujących obywateli Rzeczpospolitej ignoruje pan Jan Dworak. Czyż jesteście panowie w zmowie? Czemu boicie się telewizji Trwam? Czemu boicie się wolnych mediów? Czemu boicie się prawdy? Prawda i tak jak zawsze zwycięży. Dość arogancji władzy. Dziękuję.
Brawo, Marta, dziękujemy serdecznie Marcie.